Cześć, Tosiu. Chcesz poczytać? Tak? To teraz zobacz. To jest miś. Tak, a teraz odłóż kartę. Połóż kartę. Tak. I zobacz. Tosia? Gdzie jest miś? Na pewno. Sprawdź. Tu jest pies, tak. A gdzie jest miś, Tosia? Tu jest miś. Sprawdź, zgadza się. Tu jest miś, tak. <laughs> Dobrze. A teraz jeszcze raz, czekaj. Tosia, gdzie jest miś? Tosia? Pokażesz misia? Gdzie jest miś? Tu jest miś, tak.